Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem BrewDog i Elf Lager. cztery i pół procent alkoholu. I jak widać, od razu na pierwszy rzut oka rzuca się podobieństwo do znanego filmu. Elf. Ta sama postać. Hmm. Dlaczego? No cóż, na puszce nie wyjaśniają nic. Natomiast w opisie na ich stronie, no już od razu przyznają się do tego, że chcą uczcić dwudziestą rocznicę em, premiery filmu. I nawet na paczce, no bo niestety pojedynczych nie kupicie, tylko w ośmiopaku. E, no, jest logo e, W B. Jest logo Warner Brothers. Także zdecydowanie mogą używać e, grafiki, mogą używać logo, piwo dla filmu. Son of the Nutcracker, tak tu piszą. Syn dziadka do orzechów. W składzie jest woda, słód jęczmienny, owies i chmiele. No i tyle napisali, no niestety niedużo. E, jak już wspomniałem, na stronie troszkę więcej piszą. Słód jest pilzneński, czyli no, w sam raz. A chmiele to jest um, um, Safir, Simcoe i Spalter Select. No, okej, prawda? Otwórzmy i zobaczmy, co to im wyszło. Taki sesyjny ten lager, cztery i pół procent. To nie jest pójście w stronę niemiecką i specjalnych piw świątecznych, które są nieco mocniejsze, ale to są ciągle lagery. Eee, a tu mamy cztery i pół, bardzo sesyjne. Proszę bardzo, bardzo jasne, słomkowe, no może idące w jasne złoto. E, klarowne piwo z niedużą pianą, która niestety się strzępi. E, pojawiają się średnie, duże pęcherzyki, zaraz opadnie. Czyli nie, niezbyt dobrze. Aromat jest słodowy, e, <clears throat> z taką nutą cytrusową, zestową, e, cytryna, troszkę mandarynki.
Może lekka kwiatowość. Ale ogólnie jest słodowo, tak ciasteczkowo, całkiem przyjemnie. Dobrze, to spróbujmy. Na wasze zdrowie. E, w porządku. Fajny lagerek. Słodowy, pełny. <clears throat> Takie średnie nasycenie. Mm. Ładny, e, klarowny profil. E, zestowy, lekko cytrusowy. Bardzo fajnie się pije, odświeżający. No wszystko to, co byście chcieli od dobrego lagera, tu jest. Także chociaż tyle, że się postarali. E, jest to dobre piwo. Goryczka jest tak minimalna, że aż ciężko określić, pff, jakiego rodzaju. No, może lekko ziołowa, ale to chyba musiałbym całą puszkę wypić, żeby ją poczuć. Ale e, smak jest dobry. E, ta fajna słodowość jest podpierana przez te właśnie cytrusowe nuty, które naprawdę dodają dużo pijalności, a jak już wspomniałem, cztery i pół procent całkiem sesyjne, czyli można, że tak powiem, się relaksować dosyć lekkim piwem, spłukiwać nadmiar jadła <laughs> świątecznego czymś lżejszym, no ale z drugiej strony, no na święta chcielibyście coś specjalnego. A to według mnie jest dobry, codzienny lager, taki, który dobry lager, tak? E, <clears throat> no, no, taki znowuż świąteczny to nie jest, nie? Nawet nie poszli tą niemiecką stronę, żeby zrobić mocniejsze piwo specjalne na święta. No nie, nie. To jest sesyjne piwo. Czy warto kupić, spróbować? Tak. Dobrze się pije. Um, no i to już chyba od was zależy, czy chcielibyście e, lekkie piwo na święta? Czy coś specjalnego, cięższego? A może po prostu przyprawionego na święta. Niekoniecznie ciężkiego, ale przyprawionego. Jakiegoś takiego właśnie e, w stylu jakichś ciast specjalnych albo, albo pieczeni, któż to wie. No a to jest taki normalny lager. Kraftowy. Smaczny.
No, no, czy koniecznie świąteczny? Tylko przez to, że się nazywa Elf i jest elf na nim? No nie wiem. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. A przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Sanjiva.